Szanowni zacni, dziewiątego maja liczni turyści z zachodniej Europy świętują w Moskwie rocznicę zwycięstwa nad Niemcami. W istocie świętują dziś siedemdziesiątą piątą rocznicę wielkiej zbrodni, oddania narodów Europy Wschodniej pod but sowieckiej dyktatury, dyktatury zbrodniczej. Tego dziewiątego maja w Moskwie był też mój dziadek. Oto jego paszport, wydany właśnie wówczas w Moskwie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Ale dziewiątego maja był w więzieniu jako poseł podziemnego polskiego parlamentu, a siedział obok najważniejszych osób w naszym państwie, obok wicepremiera i obok dowódcy naszej podziemnej armii. Wszyscy razem poszli na spotkanie z Sowietami, na zaproszenie, żeby negocjować warunki utworzenia oficjalnego rządu. Oczekiwali tego od naszych przedstawicieli zachodni alianci, a Sowieci po prostu uwięzili naszych i następnie oskarżyli o współpracę z Niemcami. Dziadek miał więcej szczęścia niż reszta. Dowódca i wicepremier zostali zamordowani w więzieniu. On powrócił do kraju i potem tu został na dłużej uwięziony. Czy wiedzieliście, co was czeka? Dlaczego poszliście w łapy sowieckiego niedźwiedzia? Pytam i słyszę odpowiedź. My wiedzieliśmy zapewne wszyscy wszystko. My wiedzieliśmy, że to wierutna blaga, lecz Rzeczpospolita to Boże igrzysko, co od komediantów swoich krwi wymaga. Ha, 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 ha. Zapraszam na mój trzeci domowy koncert w sobotę szesnastego maja o dwudziestej na facebook kropka com slash korabita.